dwudziestego szóstego maj dwa tysiące dwudziestego, rozwiąż nierówność. No i rozwiązujemy. Pytanie, jak się za to zabrać. No, metod jest pewnie kilka, no ale my zrobimy coś takiego tym razem. Zamiast wymnażać wszystko, to możemy najpierw podejść do tego w ten sposób, że to jest to samo co dwa x minus jeden razy x plus trzy minus x minus jeden większe od zera. No i możemy sobie parować to, tak? Czyli to będzie pierwsza metoda, czyli będzie x plus trzy razy dwa i razy i odjąć jeden razy x minus jeden większe od zera. No i tu mamy dwa x dodać sześć odjąć jeden, czyli dodać pięć razy x minus jeden jest większe od zera, czyli tu mamy minus pięć drugich, a tutaj plus jedynkę, które zerują nam nawiasy. Oczywiście gdzieś tam na boku od razu e, możemy to zrobić inaczej, czyli powiedzieć, że to jest to samo co dwa x minus dwa razy x plus trzy minus x plus jeden jest większe od zera. No i dwa x razy x to jest dwa x kwadrat, dwa x razy trzy to jest sześć x, minus dwa razy x to minus dwa x i minus dwa razy trzy to minus sześć. Resztę przepisujemy. Czyli mamy dwa x do potęgi drugiej, dodać cztery odjąć jeden, czyli dodać trzy x i odjąć pięć większe od zera. No i delta b kwadrat, czyli trzy do kwadratu to jest dziewięć, odjąć cztery razy a, czyli razy dwa i razy c, czyli minus pięć, czyli mamy dziewięć dodać czterdzieści, tak? cztery razy dwa, osiem razy pięć, dwa minusy, czyli parzysta ilość daje nam plus. Pierwiastek z tego to siedem. No i x jeden to jest minus b, czyli minus trzy, minus pierwiastek z delty przez dwa a to jest minus dziesięć czwartych, czyli minus pięć drugich. No i x dwa różni się tylko tym, że przy tej siódemce, czyli pierwiastku z delty, będzie liczba do, będzie plus. No i dostaniemy jedynkę. Czyli widać, że w jednym, w drugim przypadku dostajemy dokładnie to samo. No dobra. Ale my wychodziliśmy, my wychodziliśmy stąd, więc ramiona paraboli są skierowane w górę. Mamy większe od zera, większe od zera, czyli to i to, a naszymi rozwiązaniami jest minus pięć drugich i jedynka. To oznacza, że x należy do przedziału od minus nieskończoności do minus pięciu drugich otwartych. Suma otwarta jedynka do nieskończoności. No i to kończy nasze zadanie.